58. 14:40. Trochę późno. Nie całkiem. Za 15 minut dopiero. 153. Trzyma go. No późno. Późno. Nie zapalił się. Nie wiem, nie wolno.
Hej, co zrobiłaś? Ja co zrobiłaś? Co zrobiłaś? O! Cóż za towar! I przepraszam pana bardzo, ale amancik. Czy 158 to już było może?
Nie.
Nie było?
Za 15 minut.
Za 15? Proszę pana, to się świetnie, znaczy to źle się składa, bo ja mam dzisiaj wieczorem sesję zdjęciową. Nie mogę sobie pozwolić na jakiekolwiek spóźnienia, proszę pana. Mi zależy na czasie.
To znaczy, przepraszam, bo nie wiem, czy dobrze spojrzałem. Mamy dzisiaj piątek.
I tak, tak. I tak, tak. I tak, tak, proszę pana.
Mamy dzisiaj piątek czy sobotę, bo...
Proszę pana, dzisiaj jest sobota.
No to w takim razie za 5 minut, bo...
Za 5 minut? To się świetnie składa.
Tak.
5 minut, jednocześnie mały. Jednocześnie dużo dosyć czasu. Jednocześnie mały, jednocześnie duży, proszę pana. Bo wie pan, ja jadę do plaży po nowe spodnie, proszę pana. Tu mnie troszkę uwiera w pupę. Pan zobaczy, jak mnie uwiera w pupę. Od tej strony mnie uwiera w pupę. Ale pan się nie martwi, nie! To jest, proszę pana, w porządku z tej strony. Pan się nie martwi. Ale tu mnie uwiera w pupę. Od tej strony. Pan zobaczy, jak mnie w pupę uwiera. Tak boli, proszę pana. Pan zobaczy, jak mnie w pupę uwiera.
Ale da mi pan spokój, no co pan w ogóle ode mnie chce, ja nie wiem. Stoję sobie spokojnie, tak? Tak.
I tak samo, hej, co zrobiłaś?
Sprawdzam.
Ja piosenkę mam dla pana piosenkę. Dzisiaj od rana zdjęcie w uszach, proszę pana.
No.
I tak, słucham.
Sprawdzam sobie rozkład. A pan, no dobrze, pan pyta się, czy było 158, no okej. Ale proszę nie zaczynaj pan tutaj o swoich spodniach, co tam jest, to mnie to nie obchodzi w ogóle.
Pana tylko o tych, które zamierzam kupić.
Mnie to nic nie obchodzi, przepraszam. Znamy się w ogóle?
Proszę pana, możemy się poznać. Dla przyjaciół Tymi, ale tylko dla przyjaciół.
Nie.
Proszę pana, ja dzisiaj właściwie jeszcze mam takie pytanie do pana. Bo jak ja siedzę na tym przystanku, o tutaj na tym, proszę pana, to tak, 158 jest dobrze. Prosto, proszę pana, w prawo, w lewo, prosto, w prawo, w lewo, prosto, w prawo, w lewo, tu mieszka Mariusz, prosto, w prawo, Leszek, prosto, w lewo, Cyprian, proszę pana, on ma sklep z męskimi rajstopami, czasami się tam wybieram. Proszę pana, prosto, w prawo i w lewo chyba, tak?
Dokładnie w ten sposób krąży 158. Tak.
Proszę pana, krąży to satelita w orbicie. 158 jeździ, proszę pana. Hej, co zrobiłaś? Jaka głupia byłaś? Łobuza spotkałaś. Oko? Zna pan tę piosenkę?
Nie.
Pan zobaczy, 158 już jedzie. Jakie ma duże pałąki.
No. Dzień dobry. Norma 1.
Hej, bilecik poproszę. Poproszę bilet. A jaki mi pan proponuje? Trzy rodzaje biletów, dwa lata. Pan patrzy. Ulgowy, proszę pana. Studencki, proszę pana. I normalny, proszę pana. Zatem na ile lat wyglądam, proszę pana?
Panie, ja muszę jechać.
Proszę pana, na ile lat wyglądam?
Panie, ja muszę jechać.
Ale proszę pana, na ile lat wyglądam?
Jedzie pan na gapę, tak?
Proszę pana, nie jadę na gapę, chcę bilet.
No to jedziemy.
Nie, zapłacę. Zatem uchylę panu rąbka tajemnicy. Jestem studentem.